Lekarz leczy, a natura uzdrawia. Leczenie farmakologiczne to metoda postępowania mająca na celu przywrócenie zdrowia lub złagodzenie objawów. Metoda ta ma jednak swoje wady. Po pierwsze, szereg działań niepożądanych, a ich skutki mogą powodować kolejne choroby, a zatem konieczność dalszego leczenia. Po drugie, działanie głównie na skutek, a nie na przyczynę, przez co wyeliminowanie całkowite choroby może nie być możliwe. Uzdrawianie to odwracanie procesu chorobowego. W tej metodzie chodzi o zainicjowanie procesu samouzdrawiania. Wadą tego rozwiązania jest czas, jak sama nazwa mówi, odwracanie procesu. Zatem organizm, który raz przeszedł jedną drogę, musi tą drogą wrócić. Nie ma drogi na skróty. Natomiast jej wielką zaletą jest działanie na przyczynę, a nie na skutek. Tym samym możliwe jest całkowite wyeliminowanie choroby. A teraz pytanie, które często mi zadajecie. Czy raz naprawiony organizm może się ponownie zepsuć? A czy raz naprawiony samochód może się ponownie zepsuć? Oczywiście, że może, jeśli go nie serwisujemy i nie dbamy o niego tak, jak powinniśmy. Kluczem do całkowitego i długotrwałego zdrowia jest profilaktyka oraz utrzymywanie organizmu w stanie homeostazy. Ale o tym opowiem już w kolejnym nagraniu.